Witam bardzo serdecznie na moim kanale Proste Przepisy dla Zdrowia i Urody. Ja mam na imię Danuta i zapraszam serdecznie na film, w którym poznamy 5 prostych domowych metod na obniżenie kwasu moczowego we krwi. Zapraszam serdecznie na film. Jeżeli zauważamy bóle stawów lub też reumatoidalne zapalenie stawów, no to ważne jest, aby na początku skontrolować kwas moczowy. Poziom kwasu moczowego. Musi on być na odpowiednim poziomie. W przeciwnym razie mogą być nieciekawe konsekwencje. Jak to się dzieje, że kwas moczowy się odkłada w naszym organizmie i wywołuje przeróżne stany zapalne, czy też inne jakieś problemy zdrowotne, które potrafią utrudnić nam życie? Otóż kwas moczowy powstaje, kiedy nasz organizm rozkłada puryny pochodzące ze spożywanego przez nas pokarmu, a następnie puryny są wysyłane do krwiobiegu oraz nerek i eliminowane z organizmu. Może pojawić się tutaj problem, kiedy ta substancja zaczyna się w naszym ciele odkładać. Może tak się zdać, że będzie zbyt duże stężenie puryn lub na przykład gdy nasze ciało nie jest w stanie pozbyć się takich nagromadzonych ilości. No i wtedy mamy efekt w postaci bóli stawów, pojawiają się kamienie nerkowe, może być reumatoidalne zapalenie stawów, czy też inne zaburzenia zdrowotne. Możemy sobie na początek poradzić w następujący sposób. Jak możemy wyeliminować kwas moczowy z naszego organizmu? Jak możemy wyeliminować te substancje, które odpowiadają za zbyt wysoki poziom kwasu moczowego w naszym organizmie? Ponieważ istnieją składniki, które wspierają naszą pracę naszych nerek i jeszcze dzięki temu lepiej filtrują krew, a wtedy kwas moczowy jest usuwany razem z moczem. Pierwszą metodą będzie letnia woda z octem jabłkowym. Kwasy organiczne zawarte właśnie w occie jabłkowym, a zwłaszcza kwas jabłkowy, pomagają rozbić kwas moczowy, dzięki czemu nie będą się formować kryształki, a przez nie stany zapalne. Ten właśnie składnik, ocet jabłkowy, pobudza oczyszczanie krwi, pomaga wyregulować pH naszego organizmu. Czyli na szklankę wody, ciepłej wody, czyli około 250 ml, bierzemy 2 łyżki octu jabłkowego. To jest około 20 ml. Rozpuszczamy ocet jabłkowy w szklance letniej wody i wypijamy mieszankę najlepiej rano na czczo. Dobrze jest powtórzyć jeszcze po południu raz. I taką kurację robimy przez 2-3 tygodnie codziennie. Kolejnym sposobem będzie napar z pokrzywy, czyli taka nasza herbatka z liści pokrzywy.
Bardzo fajnie oczyszcza krew i usuwa z niej kwas moczowy. A to dzięki temu, że zawiera aktywne składniki i minerały, które pobudzają do pracy nerki i pomagają oczyścić drogi moczowe, a w ten sposób zapobiega to ich blokowaniu się. Czyli również mamy szklankę wody, około 250 ml i jedną łyżkę liści pokrzywy, to jest około 10 gram. Podgrzewamy wodę, kiedy już zaczyna wrzeć, dodajemy do niej liście pokrzywy. Oczywiście zdejmujemy z ognia, zostawiamy po prostu pod przykryciem na około 10 minut. No i taki napar pijemy sobie 2 razy dziennie przez 10 dni. Kolejną substancją będzie skrzyp polny, a konkretnie napar ze skrzypu polnego. Polny ma właściwości również odtruwające i przeciwzapalne i bardzo fajnie pozwala wyeliminować z organizmu kwas moczowy, a to dzięki przez zwiększenie wydzielania moczu. Zawarte w skrzypie przeciwutleniacze chronią nasz organizm właśnie przed negatywnym działaniem wolnych rodników i zmniejsza to ryzyko wystąpienia kamieni nerkowych. Mamy oczywiście szklankę wody, mamy szklankę wody 250 ml i jedną łyżkę skrzypu polnego. Gotujemy wodę i do zagotowanej wody wsypujemy skrzyp polny. Zostawiamy do zaparzenia przez 10 minut i przecedzamy płyn. Taką szklankę naparu pijemy rano na czczo. Możemy to jeszcze powtórzyć raz lub nawet 2 razy w ciągu dnia. I pijemy co przynajmniej przez 2-3 tygodnie pod rząd. Cudownym składnikiem jest wierzba, a konkretnie napar z wierzby. Bardzo dobry środek, aby zmniejszyć kwas moczowy w organizmie. Bardzo dobrze rozbija puryny. Poza tym zawiera przeciwzapalne składniki, które łagodzą bóle stawów i ułatwiają leczenie artretyzmu. Czyli tradycyjnie jedna szklanka wody 250 ml i jedna, tutaj już uwaga, łyżeczka, nie łyżka, łyżeczka kory wierzby. To jest około 5 gram. Korę wierzby umieszczamy w szklance gotującej się wody i zostawiamy do zaparzenia około 10 minut. Napój odcedzamy i wypijamy. Najlepiej z rana. Możemy dodatkowo w ciągu dnia sobie zrobić też taki napar i zrobić okład w takim ciepłym wywarze. Zanurzyć sobie jakąś szmatkę, czy też gazę lub ręczniczek jakiś w ciepłym wywarze i obłożyć nim obolałe miejsca. I kolejnym, piątym substancją taką cudowną jest cebula, a konkretnie herbata z cebuli. Może nie jest zbyt taka bardzo, bardzo smaczna, jak to herbatki różne owocowe, ale jest to naprawdę wspaniały, oczyszczający napój, który bardzo dobrze pozwala kontrolować wysoki poziom kwasu moczowego, czyli pozwala nam go obniżyć. A to dzięki temu, że zawiera przeciwutleniacze i naturalne kwasy, które oczyszczają krew i pomagają rozbijać kryształki kwasu moczowego w nerkach. Potrzebne będzie pół cebuli, Tutaj preferuję czerwoną cebulkę, 2 szklanki wody, czyli potrzebujemy pół litra wody i jedną łyżkę miodu. Cebulę kroimy, połówkę cebuli kroimy na kawałki i musimy ją zagotować w garnku w tej pół litrze wody. Później zostawiamy ją na około 10 minut na małym ogniu. Następnie wyłączamy ogień i kiedy już się zaparzy i troszeczkę przestygnie, odcedzamy i słodzimy go miodem. I taką jedną filiżankę takiej herbatki wypijamy rano. Możemy w godzinach popołudniowych jeszcze sobie raz powtórzyć. Kuracja taka powinna wynosić co najmniej 2 tygodnie. Bardzo dobre działanie wykazują również napary przygotowane z liści brzozy oraz mniszka lekarskiego, czyli również bardzo fajnie możemy sobie zaparzyć taką herbatkę, czyli napar. Będą one stymulować proces wydalania takiego kwasu moczowego z organizmu. Co najbardziej podnosi kwas moczowy i czego powinniśmy unikać w naszej diecie? Będą to podroby, czyli wątroby, wątróbki, serca, nerki, ozorki, czy też ryby, przetwory rybne takie jak szproty, śledzie, sardynki, tuńczyk, łosoś wędzony, makrela wędzona, owoce morza, galarety mięsne, mocne wywary z mięs, konserwy, ikra. Aby zapobiec nawrotem takiej dny moczanowej, która jest skutkiem podniesionego kwasu moczowego, zaleca się utrzymanie prawidłowej masy ciała, czyli właśnie jednak to, o czym wspomniałam wcześniej, stosowanie odpowiedniej diety, czyli ograniczenie właśnie mięsa, podrobów, owoców morza, unikanie alkoholu, palenia papierosów. Warto zastosować kilka takich, wybrać sobie takich właśnie ulubionych swoich składników, ziółek i spróbować, bo można sobie naprawdę tym pomóc. A jeżeli dołączymy do tego jeszcze oczywiście dietę, która będzie eliminowała puryny, no to na pewno uda nam się obniżyć kwas moczowy, do czego bardzo serdecznie zachęcam. W tym filmiku to wszystko. Jeżeli wydał się interesujący, to oczywiście zapraszam do komentowania pod filmem. Można również pozostawić łapkę w górę, czy też zasubskrybować kanał o być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!